Cześć, witajcie, tutaj Mangetsuu i tego się nikt nie spodziewał, bo ja raczej kojarzę się z klocami 2D, a nie z 3D, ale postanowiliśmy wraz ze znajomymi zrobić serwer dla youtuberów, który roboczo nazywa się Minecraft 192. A wszystko opiera się w sumie o to, że jesteśmy zamknięci na wyspie 192 na 192 z wielką górą po środku i będziemy sobie prowadzić tutaj taką luźną rozgrywkę. Pobawimy się też w jakieś eventy, biurokrację, sądy, zobaczymy, co tu jeszcze wpadnie. No i będzie to dosyć chaotyczny materiał z przerwami na mój komentarz.
Wszyscy gotowi?
Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony ADHD, jest dzisiaj ze mną autyzm.
Chyba ta.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, uruchomiłem się.
Słucham cię, Bladii?
Dobra, możesz teraz robić wstęp.
Dobrze.
<laughs> To był wstęp!
<laughs> Już był wstęp.
To ten wstęp, tak?
Tak.
Ja się
HD, HD.
Tak, dobra, coś się sklei.
stresuję.
Generalnie jakby nigdy nic, leciliśmy sobie samolotem na nasz kupon wypoczynkowy, żeby pozwiedzać sobie jakieś starożytne Egipty czy jakieś inne gówna.
O.
Pokaż nam, jak to wyglądało, jak spadałeś z tego samolotu.
O kurde, ale leciała.
Wow!
O! O!
I tak
No tylko my
Umarł.
oto
do wody
Wygrzmociło.
pojawił się Guzik.
trafiliśmy, nie?
Spadając z nieba, oprócz tego, że anioł mi dał skrzydła i skrzydlate ręce, to zauważyłem, że tutaj jest woda.
Enej reference.
I w tej wodzie jest Łódkenmachen.
Tajemnicza skrzynka. O!
Nie no, Guzik umie wszystko.
A łódkę zanosił!
Odpłynie łódką!
Płynę!
Guzik, co ty
Siema, Guzik.
Pływa łódką.
tam masz w tej skrzyneczce?
Zobaczmy, różowa łódka, idealnie pode mnie.
Tutaj jest książka z piórem.
To musi być ciekawe.
Królestwo Myrtany podzielone pod berłem króla Robara I.
Ostatnio mówiłeś, że czytasz książki.
Nie no. Jest napisane tak. Na całej wyspie poukrywane są takie skrzynki, w których możecie znaleźć niesamowicie rzadkie i cenne przedmioty. A na drugiej stronie jest napisane, że Bladii mieszka w Łodzi.
O, to niech to kłamstwo akurat, bo nie mieszkam.
Oho!
Czyli może jedno prawda, jedno kłamstwo.
I teraz pytanie.
Ja...
Nie żeby coś, ale tutaj nie widzę żadnego drzewa, oprócz tego na samej górze, więc wy się trzymajcie, a ja idę rąbać.
A to może wyścig? Nie, ja ci nie dam tego drzewa.
Nie, nie, nie.
O!
Będę tam pierwszy.
Czy to jest jedyne drzewo na całej wyspie?
O!
Musimy je zdobyć szybko!
No nieźle. Dobra, idę z tobą, Mangetsuu.
Czemu ze mną idziesz?
<laughs> No bo nie możesz pójść sam.
Podziały. No, ja chciałem tutaj być pierwszy.
Dobra, o, dzięki za dirta, miło z twojej strony, że mi tak oddajesz.
Ten dirt nie sprawi, że dostaniesz się na samą górę.
<laughs>
Ja mam już owce nawet.
O,
A patrz, jacy frajerzy są tam na dole. Ale frajerzy.
no, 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 ale frajerze, co?
Drewno dla pierwszej osoby, która zdobędzie.
Nie! Zostaw mnie!
<laughs> Ty też będziesz na dole.
Pajacu!
<laughs> Dobra, dobra, współpracujmy, współpracujmy, zmieniłem zdanie.
No co? Jaka współpraca?
Jak już nie spadłeś, to...
Teraz już nie ma sojuszu. Nie ma sojuszu!
Jak już nie spadłeś, to się... No bo współpracujmy chociaż.
Twój stary na betonie.
No to... Przepadłem.
No pije mnie! Pije mnie!
Wszystko by się mi udało, gdyby nie ten podstępny guzik i jego podstępne podchody.
Siema, Bladii.
Szybko na Getsuu, nie mamy?
Podłożył ci nogę pod nogi?
Tak, musimy biec do szczyt, ponieważ tylko jeden członek jednemu członkowi uda się zdobyć drzewo na szczycie góry. Szybko na Getsuu!
Mnie się wydaje, że już ktoś tam zdobył to drzewo i wiesz, to był Grubson, bo on był na szczycie.
Co? Opowiedz mi, mój mały przyjacielu Mangetsu.
W 2010 roku wyszedł taki kawałek słynny, nazywał się Grubson na szczycie i on mówił, że gdzieś na szczycie góry się spotkamy.
No.
Ja myślę, że tam możemy spotkać tego Grubsona.
Uuu. Mangetsu, jaki ty jesteś mądry. Posiadasz wiedzę, której normalny człowiek chyba nie posiada.
Dziękuję. Myślę, że tylko za pomocą współpracy możemy tutaj się dostać.
Dobra, szybko za honor! Tak.
Jeszcze mnie rozwaliłeś, wywaliłeś mnie z
<laughs> Dobra, zostawiam frajerów.
<laughs> Cześć Mangi, czekaj, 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 pomogę ci.
Sojusz, sojusz.
Sojusz, soj bez bicia.
To się podzielę.
Guzik się rozpoczął.
Ja tutaj już...
O nie, nie, Guzik!
A?
To
Nikt nie robi
<laughs>
śmierci życie, żeby się dzielić!
skoku w górę po mięso. Wszyscy robią skok po kurczaka. Mamy to, Mangi.
Dobra, mam drugie miejsce, jestem z niego zadowolony.
Dobra. Mangi, musimy się nazwać Porębu.
Pakt
Pakt przy
O nie.
Poręba.
kawałku dębu.
Nie! Kutasowe drzewo zostało już
No nie.
Bladii.
zdobyte!
Zróbmy tak, każdy weźmie po jednym drewnie, co?
S?
Masz jakiegoś
To jest dobry
No dobra.
dirta?
Chłopaki, chłopaki, ja też chcę trochę.
pomysł. Ale ja też chcę!
<laughs> Nie!
A tu jest
Nie niszcz
<laughs>
zwierzyniec.
drzewo!
O, koza.
Ej, czemu wy byście pierwsi? Ja myślałem, że mamy najlepszą
No.
Dziękuję, dziękuję.
trasę.
Dobra, musimy ściąć je całe, żeby nie...
Ja robię craftinga, więc nie róbcie dwóch.
O ty chuju, nie! Czemu to...
Uspokójcie się!
Uwaga, gryzie.
Nexe tu nie trafił pierwszy? Co jest grane?
No właśnie też się dziwię, gdzie on się zagubił w akcji w
Gdzie jest w ogóle Nexe?
Nexe, ta podejrzewam, że zaatakowały go jaskiniowe trole.
tym wszystkim.
Słyszałem o
A może on po prostu...
O nie!
na wyspach.
Patrzcie, tutaj widać Nexe, idzie tutaj.
Dobra! Catch me, CJ!
Ja nigdzie nie idę.
Nexe tutaj idzie.
O kurde, halo! O nie! <laughs> Umarł! Graf zginął!
<laughs> Czemu? Wywrotka.
Pojebało go coś.
O.
Bladii, ty możesz tutaj mi pomóc.
Co?
Proszę, zbierz mi dwa kawałki kamienia.
No i zajebiście.
W ten sposób mogę ci zaklaskać.
Siema, co tam słychać?
Co ty na to?
O, ktoś tu nie zdąży.
Czemu tak długo ci to zajęło?
Zaklaskasz,
No bo
Zaklaskać.
powiadasz.
Jak Rubik mogę ci
Nie.
nie wiedziałem.
zaklaskać. Godzisz się na to.
Patrz na to i ucz się.
Dobra, dobra, to
Co robicie?
Co?
teraz...
O, ja już kilof. <laughs>
O, dasz coś? Bo ja nie mam drewna nic.
Dobra, masz drewniany.
O, dzięki, Eybi.
Dziękuję bardzo.
Oj, tak, tak.
Dobrze, dziękuję, Eybi.
<laughs>
Co ja bym bez ciebie zrobił?
Epoka kamienia wszedł guzik.
No nie wiem, na przykład byś skraftował, ale nie
Epoka kamienia.
Zaczyna się grubo.
przejmuj się, nie wiesz o tym.
Ej, dobra,
Epoka kamienia.
Epoka kamienia łupanego.
ej, ale gdzie jest grafik? Gdzie jest grafik?
Graf zleciał, bo chciał do wody
<laughs> Gra postawił spadł.
Graf poleciał,
trafić.
Panowie, panowie!
no.
Nie żyje. Plan działania, bo nadal nie wiemy co...
Co? Jak to
Co jest?
Jaka skrzynka?
skrzynka?
Ej, co jest grane?
Ej, halo!
Co?
Rzućcie go szybko, rzuć go, rzuć go!
Łap go!
<laughs> Żyję jeszcze, żyję.
Ty tego nie rób!
<laughs>
Oni się wszyscy zjebali. Mangi, chodź tutaj.
Tak?
<laughs> Tak, tak.
Dobra. A skrzynkę zawartość jest, czy nie?
Nie, Nexe zjechał z tą skrzynką na łódce.
Dobra, to
Oni wszyscy polecieli za nim i się wywalili. Chodźmy do nich.
idziemy do neksiarzy i reszty?
Dobra, tylko nie rzucajmy się może.
No nie, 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 ja już tutaj...
O, ale tak, ale kusi, ale kusi. <laughs>
Kusi, kusi, strasznie, tak O nie, tutaj nie ma takiego delikatnego zejścia, lepiej nie próbować, wiesz?
No. No to trzeba powoli, powoli.
Nie, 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 nie podkopuj się!
No to...
<laughs> No co za debil, no! No mówię, że nie ma zejścia! Nie wytrzymam zaraz, nie, to jest zła trasa. Może ja tak specjalnie wyprowadziłem w pole. Ty, mówię do ciebie! Frajerze, zatrzymaj się! No co, frajerze?
Co wyzywasz od frajerów? Jajkiem rzucę.
Myślałem, że mnie nie słyszysz, a gdzie jest reszta?
No chyba na górze, co nie?
Reszty nie...
Ja idę...
Nie, no właśnie wszyscy pospadali.
<laughs>
<laughs> Nawet Eybi, który próbował zejść, spadł koniec końców.
O! Widziałem, mam po nim kill off S, ale jak coś, to o tym nie wiesz.
A. No dobra, spoko, możemy się tak ugadać. Chłopy już tam eksplorują na maksa. O, widzę jakiś nick, widzę jakiś nick tam.
Może ja
Jakiś frajer tam spadł chyba. To może być Eybi. Nie, to jest Bladii, to jest Bladii.
Siema, Mangi.
Siema. Myślałem, że to Eybi.
Ja robię schody.
Negor, no nareszcie!
A po co wy na górę idziecie? Nic tam nie ma już.
Ktoś, bo to dlatego, że ktoś mi ukradł moje itemy!
Ja chciałem użyć craftinga.
Ale to nie ja!
Czy wiesz coś o tym, Mangetsuu?
<laughs> Nie wiem, ale...
Czy to ty mi ukradłeś? Guzik, czy ty mi ukradłeś itemy?
Co masz, Guzik?
Ej nie, ukradłem ABM
Słuchaj, Guzik.
Nexe
akurat.
Patrz, Guzik.
złodziej ukradł mi itemy! Na chwilę straciłem przytomność, uderzając o ziemię.
Ja potwierdzam, że ukradł, ale ukradł ABM-u.
Czemu
Guzik, mam dla ciebie
Ale...
żeście ukradli całe
ofertę.
<laughs>
drzewo?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Ej, a
Co
O nie!
mi ukradli...
to ma być?
Nie bijcie go, chłopaki.
Cisza! Cisza! Chciałbym coś ogłosić, ktoś mi ukradł moje drewno, nie mam nic! Proszę natychmiast złodzieja, żeby
Ej!
Chłopaki,
mi oddał.
Guzik, mam dla ciebie ofertę i mam dla was wszystkich ofertę.
Trade offer.
Ej, z Eybim również.
Aha.
Patrzcie, Nexe w tej chwili ma już żelazo. My mamy praktycznie nic.
Bo ukradł mi drewno!
Eybim już...
Też mam trochę
Halo,
Słuchaj, słuchaj,
żelaza.
halo!
Bladii, patrz.
Halo,
Się
Jaki jest
halo!
dogadajmy.
najlepszy zawód na świecie?
Prawnik, możemy go oskarżyć o coś.
YouTuber, influencer, kowal.
Prawnik, ale również
Magik!
<laughs> Mangik?
biurokrata. Zróbmy biurokrację.
Biurokrata.
I okradnijmy Nexa ze wszystkiego.
Wszyscy razem miejmy te drewno, nie dajmy Nexe nic ani nic. Zróbmy Ministerstwo Infrastruktury, zróbmy bezpieczną drogę na górę tej góry. To one mogą iść tylko w górę, nie da się, żeby poszły w dół.
No. Ej.
Zainwestuj w tej chwili w guzik drewno kompany. Obiecuję ci, że za tydzień będziesz miał tyle drewna, że go nie będziesz miał na co użyć.
Moja rodzina od lat handluje drewnem. Chodźmy, zróbmy to! Ej, tam są w ogóle łódki, tam jest łódka jakaś.
Chodźmy na dół.
<laughs> Nie, tam już nie ma
Ej, a nie idziemy na szczyt tam ponegocjować?
Nie, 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 nie.
sensu na tym
Ale
Nie, no już tam
szczycie.
ja bardzo długo się
byliśmy.
Bladii, z
<laughs> No,
wspinałem.
prostego powodu. Ze szczytu można
bez sensu, przykro
Ja też się
spaść.
mi.
bardzo długo wspinałem. Właśnie dlatego
Ze szczytu
A nie lepiej
musimy zrobić drogę na
można
zrobić farmę?
górę.
spaść. Sklep z
Ej, bez kitu
No.
drewnem, no.
Creeper przyszedł do tego, do skrzynki.
Tak, patrzcie.
Na samym szczycie.
O, ale...
O!
To moi drodzy.
Co jest grane?
Nie, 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 on po prostu, to jest...
Ej, ej, co ty zrobiłeś?
Dlaczego?
Nie!
Ej,
Mangetsuu, czemu
Skrzynka!
Mangetsu!
zepsułeś?
Mangetsuu, oskarżam cię o pobicie z premedytacją biednego imigranta.
Samotnienie. To nie byłem ja!
O nie, Nexe już ma tam wszystko, idzie na nas.
Jak nie byłeś ty, mamy nagrane.
To był mój sobowtór!
Shame!
Nie,
Mamy nagrane,
Shame!
Ej.
jak to zrobiłeś.
no nie rób debilu! Twój stary!
To,
Guzik.
Który to był?
W tym miejscu,
O!
Ej, co się stało?
w tym oto miejscu chciałbym zrobić grób.
na guzik, na guzik.
Jak się mówi tam, gdzie są groby?
Bladii, widzę, jakie masz itemy.
Guzik, ty jesteś specem.
Podzielimy się. Na pół.
Cmentarz. Moi drodzy, tutaj
To moje ukradzione są gałganie złoczyńco. Kto to umarł
To nie są
leży
w ogóle?
twoje.
Mangetsuu.
To nie są twoje.
O, dobrze.
O!
Kto to spadł?
Pokój jego zimny.
Kto to spadł w ogóle?
Co to jest? <laughs>
Pokój
Tutaj jest twój grób.
Umarłeś to, Mangetsuu.
jego zimny.
Rzucam to na twój grób.
Nexe, ukradłeś mi moje towary!
Czemu robicie mój
Widziałem!
Co ci ukradłem?
pogrzeb?
Co ci ukradłem?
Drewno!
O, kurczaka ci rzuciłem.
Ile miałeś drewna?
Te kłody przerobiłem, no nie wiem.
Amen!
No. Złoczyńco. I kilo drewniany jeszcze miałem.
<laughs> Nie warto, nie warto, guzik.
Miałem więcej, łobuzie!
Nie.
Dobra, łobuzie, patrz.
Dzisiaj to bardziej Dies Irae, nie?
Ale no.
Masz, masz, masz.
To jest doświadczenie w
Masz farta.
Dobrze, zróbmy
trumnie.
Bloody, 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 patrz.
ten sad.
Mangetsuu ma dwie głowy, pojebane.
Patrz, bloody.
Dobra, cisza, co tu się wyrabia?
Patrz, bloody, patrz, bloody.
Jak nie słychać?
Pogrzeb Mangiego.
Chłopaki.
Łososi.
Proszę mi oddać moje itemy,
O,
No to
bo już ci nie
smacznie.
Jest
zaklaszczę.
trzeba było nie cwaniakować.
gówno, gówno. Masz.
Ale ja nie
Dobra, Nexe.
O!
cwaniakowałem, ten guziczna osoba mnie walnęła.
Nexe, chodź, powiem ci, o co nam chodzi.
Dobra, Eybi, mam tylko dla ciebie.
Powiem tak, mogę to zrobić, ale będziesz musiał przejść mega hardkorowy tor przeszkód, który specjalnie dla ciebie
Ogólnie nie wiem, czy wiesz.
Chodź, idziemy.
przygotuję. I tylko kiedy...
O, super, super.
Poczekaj, bo tu konstytucja jest
Konstytucja!
Konstytucja,
No właśnie, bo tutaj...
głosowana jeszcze.
konstytucja.
<laughs> Co tu się dzieje?
Dobrej woli.
Zajebiście, dzięki.
Dobrze. Powinniśmy wymyśleć kilka zasad, bo bez zasad się tu...
No, co tam generalnie, Guzik, u ciebie? Jak tam ci dzień minął?
Kilka zasadniczych zasad. Zróbmy głosowanie. Moją pierwszą sugestią jest, że dopóki nie będziemy mieli farm oraz kołchozów, nie powinniśmy zabijać ani jeść zwierzątek.
Co mówisz?
Bo
Zgadzam się,
To prawda, ja
jeżeli wszystkie
oczywiście, bo...
To dlatego...
miałem okazję zamordować zwierzynę na tutejszej wyspie, nie zrobiłem tego, gdyż szanuję zwierzęta.
No
Dokładnie, to samo miałem.
Dziękuję.
właśnie.
Ale masz rybę, to nie zwierzęta.
Tak.
<laughs>
Ej, a może przerzucimy się na wegetarianizm?
Ale to ona już była.
Uciekam z ładunkiem. <laughs>
Właśnie, wszystko jest w bezpiecznym miejscu w moim ekwipunku.
To co, Bladii, co z tym torem przeszkód?
Ale macie
Bo się nie
Dobrze.
sadzonki, tak.
dogadaliśmy w końcu.
Czy ktoś chce
No, będę musiał
Tak, tak.
zasugerować jakąś
I to wieśnie.
zbudować to.
inną zasadę?
A to wiesz, zbudowanie toru przeszkód nie może być takie łatwe. Przeszkód, bo...
Bo wiesz, tam i tak są nudziarze, oni tam jakieś konstytucje wyprawiają, nie ma sensu tam nawet podchodzić.
Ta, zaraz ci
Uwaga, uwaga,
Co nas to
zbuduję tor przeszkód.
uwaga, uwaga.
obchodzi? To będzie tor przeszkód, tak samo jak jest taka sieć tam nielegalna, taka
Centralne planowanie gospodarki jest bardzo mądre.
Centralne planowanie gospodarki.
internetowa, tor się nazywa, nie? To będzie tor przeszkód.
Nie, Nexe, słuchaj.
Zaraz ci zbuduję tor przeszkód, bo widzę, że jesteś strasznie cierpliwy, co nie?
Tak, tak.
Boże, jesteś
Dokładnie tak.
Nie po to zbierałem tyle te itemy.
niecierpliwy, zamiast poczekać chwilę, to ty ten, już tutaj się agresujesz. Zaraz ci zrobię tor przeszkód i cię zesrasz z trudności.
Słuchaj, ja się po prostu na górę córka wspinałem i tak chamsko zostały mi odebrane te przedmioty mojej...
No. No. Proszę cię, zostało odebrane.
Krwawica moich rodziców.
Dlatego, że jesteś gałganem po prostu. Widzisz, tu ci tak trudno.
Gałganem.
Chłopaki, bo
Bladii,
Tak?
robimy zebranie i będziemy prezydenta chyba wyłaniać jakiegoś czy coś.
czy ty tutaj już meczet budujesz?
Nie, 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 nie.
Dobra, to chodźmy porozmawiać.
No.
To nie będzie toru przeszkód.
Guzik zasugerował
Dobra.
Spokojnie, Nuggetsu, uspokój się.
najmądrzejszy pomysł, który usłyszałem od niego.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Pomysł jest taki, że jeżeli jest towar deficytowy, czyli w tym wypadku drewno, powinien być on centralnie zarządzany.
Dębowe drewno. No dobra.
Biurokracja tutaj, widzowie. Nie wytrzymam.
Ja jestem stawiacie tak bez sensu.
<laughs> Dobra, głupoty gadasz, wyrośnie.
Podaj ładowankę.
Zobaczymy, które szybciej wyrośnie.
Nie, nie, nie.
Wyrośnie, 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 tylko dwa obok nie stawiajcie.
Ale zobaczylibyśmy, które pierwsze wyrośnie, no.
Dąb Bartek.
Dom Bartek
To
Dab to
dopiero.
No.
jest.
właśnie nasze pierwsze drzewo
Tak, tak.
A.
zasadzone na wyspie. To
Tylko
Dab.
też
<laughs> Dab.
Mangi, Mangi.
reprezentuje też naszą przyszłość.
Nie, co ty zrobiłeś, Mangetsuu, w tej chwili, jeżeli to zetniemy, to przyjdą, że my zabytek narodowy niszczymy.
No właśnie.
No.
Właśnie.
Tego drzewa
Pomnik
Może mogą
już...
przyrody.
Dlatego
Cicho,
nas pozwać
nie...
cisza!
jeszcze za to.
Uważam, że powinniśmy wprowadzić prawo zakazujące ścinania dąbu Bartka. Czy kto jest za?
O.
Tak!
Ja jestem za... I ogólnie w tym miejscu proponuję, żeby powstał urząd
Tak!
A zasadzisz...
skarbowy.
Nie,
<laughs>
Tak.
nie, nie, trzeba najpierw zobaczyć, czy to będzie łamało jakieś prawo BHP.
Czy są tutaj ziemie odpowiednio żyzne dla tego dębu?
Tak, tak, tak.
Ten Eybi, zapisz na tabliczce prawa
Czy tutaj nie ma żadnych zwłok, żadnej kamienicy?
Właśnie.
dotyczące...
Tylko posiada
Bartek pisze się przez O, a nie przez 0.
Dobra, przepraszam, już
No.
Kurtek.
poprawiam. Dąb
Boże.
Chciałem tylko zauważyć,
Bartek.
No możecie, co wy robicie? No czemu tam tabliczka?
No.
A, okej.
Trzeba go odgrodzić, żeby on był
No.
No dobra.
Trzeba go zablokować,
uświęcony. To jest
Ale to trzeba
tak?
Tak, tak.
zabrać tę tabliczkę.
drzewo mojżeszowe w tym wszystkim.
I tabliczkę, i tak, tak. Ogródźcie go.
Ja już drewna w tym momencie nie mam, ale <laughs> bez nieistotne.
<laughs> Ja nic nie mam, człowieku. Wszystko mi zabrali.
Bo... No i zabrałeś mi, złodzieju, oddawaj mi się
ogólnie z kolegą przyszedłem.
Ale co ci
To jest mój
przycisnąłem.
zabrałem?
Dawaj, nawalimy mu, nawalimy,
kolega.
Kilof,
dzielimy się
Ała, ała,
kilof.
itemami.
nie!
Oddaj kilof, złodzieju.
Nie! Dobra, oddam ci, oddam ci!
Dzielimy się na dwa itemami.
Oddam ci! Masz, oddałem, oddałem, oddałem!
No. Ej, oddawaj to! Ej, on zabrał mi kilof, oddawaj mi mój kilof!
Tego...
To był mój kilof, co z tym torem przeszkód?
Nie, to był mój kilof, dał mi ten!
To był mój kilof!
Nie, to Nexe mi dał, złodzieju!
Ale to wcześniej umarłem, pamiętasz?
Ale ty nie miałeś kilofa, oddawaj go!
Miałem kilof!
Oddawaj mi kilof, złodzieju!
Nieprawda!
Ej! Oddawaj kilof, złodzieju, powiedziałem, złodzieju!
Nie oddam, to był mój kilof. Tym wszystkim, no to był mój, ale ja dobrze wiem, bo był podpisany od trzonka.
Nie, to nie był twój kilof, od Nexe dostałem. Boże, nie wierzę, Nexe! Graf, on mi kilof ukradł, bo wyrzuciłem go przez przypadek.
No nie, on mi ukradł kilof! Naprawdę!
Oddaj kilof!
Graf, uwierz mi, błagam!
Mangi, ile masz kilofów?
Zrobisz sobie nowy!
A spokojnie, to nieistotne, patrz. Na jego grobie...
<laughs>
rarytas, tak zwany najlepszy dodatek do
Ej, zabierz to,
O!
wodzionki.
dewaścisz naturalną tą sztukę.
Dobra, mam kolejną sadzonkę.
Ty, ale tak szczerze,
No.
Ej, skąd on ma tyle
Sztukę
szczerze.
sadzonek? No przecież...
dębowego.
Daj sadzonkę jedną, bo już nie mam.
Na tej wyspie sami,
Nie mam, nic mi nie wypadło.
Bladii,
No to...
Ta, tu jest, masz.
co zacząłeś budować z tych piaskowych?
O, dzięki, dzięki.
ale pomalutku.
Ja bym chciał zrobić piaskowy kościół albo katedrę.
Bo wiesz co, musimy po prostu dzielić się obowiązkami, Bladii. A ten kilof?
Ale miałeś tor przeszkód przejść, a ukradłeś mi ten
Mangetsu!
Aha, dobra, to
Mangetsu!
kilof, no.
przepraszam, w takim razie
Dobra, czy mogę
O.
oddaję ci kilof.
za niego przejść tor przeszkód?
Mangi! Łap!
Bladii, czy mogę za niego zrobić ten tor przeszkód?
No i patrz, jak go zabrać? Czemu go nie mogę zabrać?
No musisz kliknąć E.
Tak.
Nie złapał.
Tak?
Tadeuszu.
Nie. No nie mogę zabrać.
Po pierwsze idzie...
Czemu nie mogę zabrać?
<laughs> Nie wiem, ktoś wziął.
No kurde, ale przylagowało.
Bladii, czy ja mogę zrobić ten tor przeszkód zamiast Nuggetsa?
Proszę.
Tak, zrób.
Dobrze, lecimy.
Ej, nie mogę go zabrać. Czemu ja go nie mogę zabrać?
No bo musisz E wciskać.
Nie musi... <laughs> Co ty gadasz, Mangetsuu?
Ej, no, o, nareszcie.
Dobra, co z tym torem przeszkód?
Dobra, już, no.
Tor przeszkód, czy on został
Obstawiam.
Robi się, cisza.
ukończony?
No dobra, Mangetsu, tor przeszkód jest skończony, co kolejnego?
No niestety, tak dobrze nie ma. Dobra, a teraz na serio lecę.
Tak? Dobra, to w takim
Guzik, po co
No.
razie spróbuję go przejść i jeśli go przejdę, to zwrócisz mi moje należności.
poszedłeś?
Jasne.
Dobra. O!
No.
<laughs>
No i co, Mangetsu? No, bogowie.
No ale ja to przeszedłem po prostu, ten tor przeszkód był skonstruowany.
Nie, no nie wierzę, Mangetsu. Lata tworzyłem ten tor przeszkód.
Zobacz, za pierwszym. Za pierwszym.
Lata tworzyłem ten tor przeszkód.
Ej, chłopaki, bo tutaj już...
No.
Dobra, to wiesz co, Bladii, przybij mi chociaż piątkę, tak. Na dobry koniec jakoś.
Dobra.
Piąteczkę.
Prawda,
Pomocy, Bladii mnie zabija i zabiera mi itemy.
dlatego taki potężny byłem.
Doczuć Bladeuszu.
Dobra, chodź Mangetsu, zbuduję ci coś fajnego, żebyś mógł fajnie zamieszkać.
Dobra, bo
Nie, to jest zbyt
Wybierz
powiem ci, że
mocne, nie? Ej, bo to była zasada, że się nie zabijamy generalnie, nie?
sobie jakieś fajne miejsce Mangetsu. Gdzie chciałbyś mieszkać? Tutaj gdzieś? Tutaj?
chyba jeszcze bardziej, chyba jeszcze kawałek dalej, tak myślę.
Tu? Tu?
No tak, ale żeby była ziemia, żeby było żyźnie.
Tutaj?
Żeby nie...
Tutaj?
No ale to jest piasek!
Tu?
Piasek nie jest żyzny.
O! O, tutaj.
A tu jest piec, to w sumie, no, coś tak, no to już jest lepsze miejsce, to mi się podoba. Nawet sadzonka tu jest do wzięcia, więc wydaje mi się, że to może być całkiem spoko miejsce.
Dobra, zaraz ci zbuduję, zobaczyć jakie arcydzieło ci postawię.
Ej, to jest moje, ja tu zbuduję dom! To jest moja
Tak?
Za późno Mangetsu się tu wprowadza,
miejscowa.
To
był tu
Siemanko,
właśnie.
pierwszy.
chłopaki, co tam u
No.
Zacząłem się tu wprowadzać i nawet sadzonki
was?
No.
znalazłem.
Dobra, wchodź do środka.
Ale ja, wiesz co, nie podoba mi się ten dom.
I jak ci się podoba twój nowy dom?
No właśnie nie podoba mi się, wygląda jak gówno.
O.
<laughs>
Nie, nie, ładny jest przecież, co ty chcesz?
Nie no, jest ładny.
No ja nie wiem, czemu ja zawsze
No.
Jeszcze udoskonale.
muszę dostawać, z funduszu muszę dostawać takie rzeczy.
Czy to jest chałupa Mangetsa?
Ej, patrz, masz widok na wschód słońca.
To jest moja miejscowa.
O, no i świetny.
To jest program Nasz Nowy Dom, Nasz Nowy Dom, nowe odcinki.
<laughs> O.
Ej, ale dach ładny.
No.
Mangi, Mangi, to jest
No, tak ładny, tak ładny.
No ładnie
moja miejscowa, o!
No, a jakby to było w Skyrimie, to byłby Fusrodach.
zbudowałem, co nie? Dobra, Guzik! Guzik, generalnie nie wiem, czy wiesz, Mangetsu postanowiliśmy zbudować tutaj Mangetsowi dom.
Ja pierdzielę, Mangi, dzisiaj jesteś aktywny.
I to jest jego nowy dom.
To jest mój dom.
No, no.
Dawaj, mów.
Chciałem założyć w tej chwili Ministerstwo Parków Narodowych i chciałem wam zaprezentować pierwszy kandydat na Park Narodowy. Chodźcie za mną, proszę wam pokażę, gdzie on jest.
Dobrze, dobrze.
Trzeba będzie troszeczkę
Co tu się dzieje?
Ale my
O.
popływać, mam nadzieję, że potraficie.
nie mamy drzew, Graf. Jak ty chcesz zrobić park narodowy?
Ja nic nie mam.
Czy ma ktoś kość? Masz, Eybi, kość może?
Kość?
Kość niezgody.
Czekaj.
No. Hello, I am under the
Dziwne, jako naczelny pies
Nie mam
water.
Bladiego
kości.
Please follow me.
Ej, jestem trochę głodny.
powinieneś mieć.
Macie jakieś żarcie?
A co ty pierdolisz?
Mam dla ciebie jabłko, ale jabłko skonsumujesz na otwarciu.
<laughs>
Tylko ja mogę je zjeść, bo to jabłko Adama.
Na otwarciu czego?
Nie! Mangi, ty jesteś tak w
Na otwarciu czego?
<laughs>
formie.
<laughs>
Ale zrobił baita.
Co powiedział, bo nie słyszałem?
Czy widzicie tam tą płaską ścianę w powietrzu?
Tak.
Widzę.
Uuu, widzę.
To jest nasz pierwszy park narodowy. Nie Mangi, tamta płaska ściana w powietrzu.
A, takie to jest ojcowski park narodowy przecież, tak przypomina jak maczuga Herkulesa, nie?
Tak, ja już na nim stąpałem, no.
No.
Byłeś jedną z osób, które dokonały rozbioru na mnie, zabrałeś moje itemy, proszę mi oddać chociaż kamień.
Dobra, chodź, Guzik, musimy to przedyskutować za mną.
Rozumiesz?
Proszę.
Ale poproszę 3 sztuki.
<laughs> Ile ci nie wystarczy, że poprosiłeś o kamień.
<laughs> No ale potrzebuję kamień, to jest liczba mnoga, bo to jest, wiesz, więcej niż jeden.
Nie, jeden kamień. Nie, właśnie nie, kamienie to jest liczba mnoga, Mondralo.
No nie, no ale, no to...
Tak, MC192.
Miałeś nowy iPhone 4S. Jesteś 5000 użytkownikiem.
<laughs> Gratulacje, użytkowniku.
O, dzięki! Kiedy
Ja znam
<laughs>
dostanę?
taką przeróbkę z Venomem. Wiesz co, Graf, ja myślę, że trzeba przystąpić do budowy faktycznie jakiejś, nie tylko infrastruktury, ale
Nie wiem, nie wiem.
A mamy w ogóle drewno jakieś?
też trzeba, wiesz, jakiś fusrodach pod głową se zrobić, nad głową. O właśnie.
Właśnie trzeba jakoś zainwestować w jakieś drewno, bo my nie mamy w ogóle drewna.
No. Ja myślę, że trzeba wykorzystać ten dzień.
No, ja ciągle rąbię tamto.
Nasz nowy dom, nasz nowy dom.
Co by na to, żeby zrobić motykę, mam 3 sixy, można coś posadzić tam.
No tak, na ten, zboże zasadzić.
A masz jednego kobla?
Żarty.
Masz jednego kobla ktoś?
To mam, no.
Wiesz co? Tak, dla niego masz, a dla mnie nie miałeś, chamie.
No.
Nie no, jednego kobla mam, no dla ciebie też miałem.
<laughs>
<laughs>
A CD Place. A znacie taką piosenkę, która się nazywa A CD Place, H, H, R, N, R, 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 R,
O nie!
A CD Place, H, R, A CD
Lawinę spowodowałem.
Chłopaki, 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 chłopaki,
R, P.
No.
chłopaki. Mam skrzynkę.
Jaką skrzynkę, co tam masz?
Skąd ją
Gdzie masz?
Patrz,
wziąłeś?
Loot boxa?
chodźcie ze mną, chodźcie ze mną, patrzcie tu.
Pokaż, gdzie była.
Kurde bela,
O kurde.
O!
co jest?
Hello, I am under the water.
Chłop ma chyba X-raya.
Ja pierdzielę, co jest?
I am under the...
Mam wrażenie, że to jest pułapka Nexe.
Też mam wrażenie, że to jest pułapka. On nas chce zrobić w tych korytarzach.
No.
A ja...
No, dosłownie, żebyśmy już nie wypłynęli nigdy. No. Czy ty zrobiłeś grafa?
O! No.
Nie, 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 pokazywałem graf.
Co zrobiłeś z Grafem? Gdzie jest Graf?
No nic,
Co zrobiłeś grafem?
Pływał razem z tobą!
uspokój się, pokazywałem mu tylko, gdzie jest skrzynka. Za chwilę wrócił właśnie
No,
O.
gdzieś graf.
zobaczyłem. Pod bedrockiem jest taki płotek i tam była skrzynka, tak?
O.
Tak jest. A ja w ogóle poszedłem tam tylko, żeby zobaczyć, czy jestem żelazno.
A co tam znalazłeś?
Uwaga.
Pusta.
Aha, niemiło! To oszusto!
No to niezły MBT.
Nie otworzyłem od razu.
O, drzewo urosło.
<laughs>
Czy to jest wasze miejsce na osiedlenie się?
Reszta o tym nie wie. Dobra, do rzeczy.
A, rozumiem, no.
Ustaw się tutaj, AB, w tym miejscu postań.
Aha.
Dobra, Mangetsuu nie hałasuj, bo będziemy teraz rozmawiać. Dobra, Guzik za...
<laughs> Jakieś dziwne rzeczy się tam dzieją.
Zatłukłem. Szedłem jakby do tej wędki, znaczy do tej łódki.
Ile tych ryb masz?
Cześć.
Co jest z tymi rybami?
No, niech cię to nie...
W skrzynce to miałeś?
<laughs> Tak, właśnie opowiadam o tym, jak wyglądała sytuacja ze skrzynką. Doskoczyłem do tego, do łódki. <laughs> Zleciałem na dół, a zaraz za mną Mangetsuu z chłopakami. Tylko ja przeżyłem, oni nie.
Dobra, a chłopaki, mam pytanie, bo też szukam miejsca na osiedlenie się i myślałem, czy mogę sobie wziąć ścianę tej góry, tę tutaj w miarę taką niską?
No, jestem za.
Czy ktoś miałby coś przeciwko?
Bierz, śmiało, bierz.
Zrobiłbym sobie taki 2D domek jak w Terrarii, taki wiesz, że widać po prostu bez ściany. Tak pomyślałem.
P, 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 P.
Mądre, mądre. Rybka za...
Właśnie.
Czekaj, czekaj, mam dla ciebie rybkę za pomysł kreatywny.
O, bardzo, bardzo dziękuję. I to jest jeszcze upieczona.
Dobra.
Salomon nawet.
Ja na dole wolę zostać, ja...
Z pustego. Ogólnie ja bym sobie tutaj zrobił taki domek W nawiązaniu do, powiedzmy, klasyki mojego kanału, lubię wracać czasem do korzeni i fajnie by było odwzorować w Minecrafcie, powiedzmy, zrobić taki dom na wzór terrariowego. Początkowo na przykład chciałem odwzorować jakiś mój domek ze świata i pomyślałem, że to też by było fajne. Bo obawiam się, że tutaj byłyby mocne ograniczenia. O nie, o nie, o nie, szkielet, szkielet, szkielet. Ze strony świata, jeśli chodzi o bloczki. Dobra, to może jakiś szybki mieczyk. Jakiś tutaj właśnie... O, chociaż siekierkę mogłem zrobić. Okej, dziękuję bardzo. Nie, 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 gówno idzie, gówno idzie. Budowanie w nocy, be like. Jaki
Dobra.
Ej,
tutaj jest klan?
To
Mangetsuu?
Co tu się stało?
żelazo.
Co ty tutaj robisz?
O, teren prywatny.
Czemu takie echo? Echo!
To tutaj na Getsuu powstaje właśnie słynny pub Bladeusza, nie wiem, czy wiesz.
Echo!
O, Pableusza.
No.
Tak.
<laughs> Pableusz, no, powstaje.
Dokładnie. Masz może trochę żelaza?
No i co, Mangetsuu?
Nie mam nic żelaza, jestem taki biedny.
A masz...
<clears throat> Ej, Guzik, ale ty miałeś trochę żelaza, co nie?
O, widzę, że masz bone meala, mógłbyś użyć tutaj na nasze drzewa.
Nie, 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 nie mam. Nie, nie, ja mam swoje drzewka, kochaniutki.
Tutaj zrobię łóżko, wiesz?
No, dobra,
Ale to wiesz
Ale tak
dobra.
co?
serio to ja się tam zdecydowałem, że się będę osiedlał i se zrobię taki domek se zrobię, ale taki 2D domek se
Gdzie się osiedlasz?
Ej, Mangetsuu, przecież ci zbudowałem domek.
zrobię, tylko...
No
Co, nie
Ale to nie
właśnie.
spodobał ci się?
spełniał moich oczekiwań.
Gdzie?
Ej, widzowie, wiecie co mnie rozwala, jak ja sobie tutaj kopię tego kobla, to już jak jestem wewnątrz tego, jest takie echo na tym proximity czacie, ja mam wrażenie, że coś z klatki akurat idzie do mnie, do mieszkania. Ta, Nexe już diamenty zdobył, chłop co poszedł kopać. Wiesz co, podoba mi się to podejście, bardzo mi się podoba to podejście. Wiesz, że... O, tu jabłuszko jest nawet. Jakie dobre, jakie dobre.
No, o, dom Bartek wyrósł.
No, to Bartek wyrósł. A sobie tu chillujesz przy plaży, nie? W kinie w Lublinie. Jakieś tam diamenty, kogo one obchodzą, nie?
Mangi, powiem ci tak. Trzymaj jabłuszko, ostatnio kuzynka z Grójca przyjechała, dała 5 kilo.
<laughs> A nie sąsiedzi z Niemiec z bananami za PRL-u.
Nie, ja low-key mam Wickę, która jest pod Grójca i raz przyjechała i mi dała, wiesz, cały bagażnik jabłek miała.
A Grójec zgaduje, że to pewnie jakiś wschód Polski, tak?
Nie, tak, wschód kardynalnie, to jest na południe od Warszawy. Tam ogólnie jest bardzo dużo sadów, Grójec, Mogielnica, Biała Rawska.
Aha, tu się nikt nie obrazi, że sobie zanurkuję, nura dam. Jedno też muszę przyznać, dawno nie grałem w Minecrafta, ale te nowe cave'y, bardzo dobry świat nam się tutaj trafił. Cave'y są przeolbrzymie, często zalane wodą, więc raczej jest tutaj opcja eksploracji za pomocą nurkowania. To sprawia, że jest mniej mobów, tylko bardziej trzeba się na powietrzu skupiać. I surowce, diaksy czy jakieś skrzynki z rzadkimi itemami są na wierzchu. Tu, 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 diamenty, diamenty. Dla zachęty, żeby udowodnić swoją wartość, tak? <laughs> Nie no, ale ładny widoczek, ładny. Podobno to nie YouTube 2010, żeby cieszyć się diamentami. O, skrzynka! To z tego się już można cieszyć. Nawet YouTube 2010. O, dobra. O, gdzie ona jest? Mam. Zobaczę, co w środku. Może coś mega cennego będzie. Kota mogę zespawnować! Ha!
Kurde, za małe gówno. Powiem tak, odzwyczajenie się od Minecrafta naprawdę dało mi się we znaki i kurczę, zdychałem tutaj chyba więcej niż przeciętna osoba, jeszcze w głupkowaty sposób, ale wiecie, co jest najgorsze? Że co zdobywałem jakieś diamenty, skrzynki, no to potem kończyło się tak, że jak przechodziłem na to miejsce, okazywało się, że itemów już nie ma, bo wyparowały po 5 minutach. Noob Getsuu do boju. Mam nadzieję, że na tym serwerze chociaż charyzmą nadrabiam, bo skillem w tej grze to nie. Siea.
Właśnie zrobiłem... Stąd skoczyłem naokoło bloku i położyłem bloki, na nim wylądowałem.
Złamię teraz czwartą ścianę i zapytam was, widzowie, czy wydaje wam się, że Graf kłamał, czy może nie kłamał? Okazuje się, że jest prosty sposób na to, by to sprawdzić. Otóż gdy ścinałem drzewa, to kątem oka załapałem go na nagraniu i niestety nie udało mi się złapać momentu, kiedy robił ten swój parkour z podsadzeniem się blokiem, na którym się wyratował, ale nagrałem moment, w którym jego postać się świeci na czerwono. Biorąc pod uwagę to, że już jest na tym dircie i świeci się na czerwono, to faktycznie musiał na tym dircie otrzymać obrażenia od upadku, więc ciekawostka, Graf nie kłamał. <laughs> Nie wiem czemu, stwierdziłem, że jak mam to w materiale, to wam pokażę. Grafowi można ufać. A czekaj, a ty się tam budujesz czy coś? Czy tak sobie po prostu postawiłeś?
Nie, ja robię drogę na górę i będzie odnoga do twojej tej bazy.
Git, git, git. Ja nie wiem, ja się otuczyłem w kloce grać. Wywaliłem się, słuchaj, z jajkiem kota. Był w skrzynce jajko kota. Kitku.
A wiesz, gdzie się wywaliłeś?
<laughs> Zniknęło. Zniknęło mi po 5 minutach tam mówiłeś.
Oj, najgorzej.
No właśnie, zanim doszedłem tam, klocuchy. I to tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Wydaje mi się, że w przyszłym bardziej już chciałbym się skupić na tym domku w 2D, zrobić jakiś taki terrariowy. Jeśli macie pomysł, co jeszcze mogłoby uczynić taki domek takim 2D terrariowym smaczkiem, to dajcie znać w komentarzach, jak można tutaj uterrarowić trochę tego Minecrafta. A tak serio, mimo że dużo osób mnie męczy o te terrarie, to jakoś dalej jest to, wiecie, gra w moim serduszku, do której czasami lubię sobie nawiązać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!